Zadanie dwudzieste. W rombie A B C D miara kąta rozwartego A B C jest równa sto pięćdziesiąt, a wysokość D D prim ma długość dziesięć. Pole tego rombu mamy policzyć. No dobrze, do pola potrzebujemy albo przekątnych, albo wysokości i boku. Wysokość mamy, boku nie. Na szczęście z tego, co nam podali, mamy tutaj kąt sto pięćdziesiąt, to znaczy, że tutaj jest trzydzieści stopni. A jak tu jest trzydzieści, tu jest dziewięćdziesiąt, to tu jest sześćdziesiąt stopni. No i mamy trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Możemy sobie go na boku narysować. I tak, tu ten A D prim to byłby nasz średni bok, czyli x pierwiastków z trzech. Ten byłby naszym najmniejszym bokiem, czyli x, bo zawsze naprzeciwko najmniejszego kąta jest najmniejszy bok i tak dalej. A to byłoby nasze A D, tak? Czyli dwa x. Tylko tego nawet nie potrzebujemy. Czyli my mamy ten, wiemy, że się równa dziesięć, a chcemy przynajmniej ten fragment. Yy, czyli chcemy x razy pierwiastków z trzech, czyli to jest dziesięć pierwiastków z trzech, tak? I jednak naprzeciw prostokątną też potrzebujemy, bo to jest jednocześnie w sumie od razu mogliśmy to zrobić. To jest cały ten nasz bok, tak? Bo w rombie wszystkie boki są równe, czyli dwa x równa się dwadzieścia. No i wygląda na to, że tak, A B ma dwadzieścia, wysokość ma dziesięć, no i wzór na pole rombu to jest A razy H. No takie B trochę mi wyszło. Czyli pole to się równa A ma dwadzieścia w takim razie, H ma dziesięć, czyli to jest dwieście. I to byłaby odpowiedź. Szukamy takowej. No i mamy odpowiedź A.